Cztery dni minęły od zakończenia piątego Festiwalu Podróżników Stodroga. Dzisiaj o tym festiwalu spróbujemy, dzisiaj ten festiwal spróbujemy podsumować razem z liderem Stowarzyszenia Twórcze Horyzonty, Tomkiem Szwarcem.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pamiętam, że przed, przed festiwalem obawiałeś się o frekwencję, a właściwie nawet obawiałeś się o to, czy mieszkańcy Wschowy się pojawią. Ostatecznie zadowolony jesteś z frekwencji?
Bardzo.
I mieszkańcy Wschowy cię nie zawiedli?
E, wcale. <laughs> Tak, e, bo to musiał być taki w końcu moment e, w strategii festiwalu, w którym e, powiemy, krótko mówiąc, sprawdzam pokerowo. E, no wiązało się to mm, z budowaniem prestiżu e, imprezy. E, padła taka fajna refleksja, że być może bilety przyciągnęły tak naprawdę publiczność, szczególnie tą z zewnątrz, której było znowu więcej. I przyznam się, że my co roku, chyba od trzech lat, zastanawiamy się przed festiwalem, jak reagować, kiedy ludzie będą chcieli wejść na pokazy, a sala będzie już pełna, tak? Czyli czy pozwalamy siadać na schodach, czy nie i tak dalej. No i nigdy nam się to nie zdarzyło i pierwszy raz, i to pierwszy raz w tym roku i to nie tylko przez moment w sobotę wieczorem, ale też było bardzo blisko w czwartek, a też w piątek zaskakująco dużo ludzi, więc no właśnie, tak to można sobie tłumaczyć.
Ja pamiętam, że w piątek, kiedy kręciłem materiał, chyba związany z Robertem, z prelekcją Roberta Maciąga, padła taka informacja, że dwieście czterdzieści miejsc jest zarezerwowanych. Ale o co chcę zapytać, dużo osób rezerwowało bilety przez internet?
Nie.
Mhm.
Nie, to było gdzieś około trzydziestu osób. Natomiast rezerwowało?
Taką, taką, taki głos usłyszałem.
To ja powiedziałem i może się źle wyraziłem. Nie, chodziło, chodziło nam o to, że mamy jakby tyle miejsc siedzących, tam stojących nawet nie bardzo mogliśmy, nie było gdzie wygospodarować dodatkowo. Mieliśmy też pomysł, żeby, nie wiem, może rozłożyć matę taką dla najmłodszych tuż przed sceną, gdzie na niektórych festiwalach tak to funkcjonuje i wtedy można w taki chaotyczny sposób zadziałać lekko chaotyczny. Tak, dwieście, dwieście, o ile pamiętam, trzynaście jest standardowo, plus dokładamy dwa rzędy krzeseł z przodu i po bokach i to tak się zamyka.
Nie pytałem Ciebie o to przed festiwalem, ale po festiwalu zapytam. Zresztą sam napomknąłeś o biletach. Dlaczego stowarzyszenie zdecydowało się biletować? Brakuje pieniędzy na...
Tak, oczywiście, że brakuje pieniędzy. Impreza kosztuje dużo więcej. Bez sponsorów to nie wiem, może starczyłoby na półtora dnia. Natomiast no, jest jedna promocja, są jedne plakaty, jedne billboardy, jedne banery, więc ciężko uciąć nam dwa dni, bo e, tak czy inaczej ta praca jest zrobiona, to po pierwsze, a po drugie, e, no co to za festiwal z pięcioma prelegentami? To tak, taka jakaś mała inicjatywa e, podróżnicza, a festiwal brzmi e, dumnie. No i też co chciałem e, dopowiedzieć, tak cały czas e, czując, e, e, że warto o tym wspominać, że w, między, w tym samym, w ten sam weekend odbył się inny festiwal podróżniczy w Poznaniu i tydzień wcześniej również był festiwal podróżniczy w Poznaniu i e, jeśli Państwo porównacie prelegentów, e, no powiem nieskromnie, mieliśmy e, bardzo dobrych, jak nie e, najlepszych i to już nie tyle za sprawą Michniewicza, ale porówna-, nie, chciałbym, żeby, żebyście Państwo porównali sobie te nazwiska, więc y, tworzymy festiwal, y, który y, może śmiało równać się z tymi w dużych miastach, tak? Śmiało pod względem programowym też. Oczywiście, że miło mi słyszeć komplementy od prelegentów, ale no oni zawsze są u nas mile widziani. Staramy się wygrywać gościnnością w naszym mieście i takie elementy niby niekoniecznie najważniejsze w festiwalu, ale jak na przykład coroczny spacer z regionalistą Wschowy, zawsze jest to pani Małkus, po mieście, gdzie niekoniecznie wyspani prelegenci w sobotę bardzo chętnie przychodzą i to dodaje takiego wielkiego smaku, większego smaku. W innych, na innych festiwalach tego nie ma. No ale też
No bo Poznań to trudno obejść.
nie, ale są, ale są festiwale w malutkich miastach, takie jak na przykład olbrzymi festiwal w Gryfinie, czy też duży w Lądku Zdroju, czy w, w Obornikach, czy w Środzie Wielkopolskiej wystartował, zdaje się, dwa lata temu.
<laughs> Mhm.
I w Wejherowie są tego typu festiwale, które też świetnie sobie radzą i się rozwijają, więc no, bardzo mi miło, że i Wschowa jest na językach i to tak pozytywnie.
Festiwalowi towarzyszy od jakiegoś czasu bal. Ten bal w tym roku odbył się w sobotę, jeżeli dobrze pamiętam. I mam takie pytanie, bo do tej pory Na bal byli zapraszani goście, on nie był otwarty. W tym roku, jeżeli dobrze zrozumiałem konwencję, był otwarty, tylko trzeba było wpłacić określoną kwotę. Czy twoim zdaniem ta formuła tegoroczna balu sprawdziła się?
No tak, yy, mogę śmiało powiedzieć, że wstępnie w ogóle yy, mieliśmy bal yy, zorganizować w całkiem innej sali, dużo mniejszej, no i ze względu na zainteresowanie przenieśliśmy się yy, na drugą salę. Yy, my od początku yy, mieliśmy taki pomysł na bal, żeby to był yy, bal, kolacja. Na początku nie był to bal, była to kolacja z podróżnikami, czyli mieliśmy wrażenie, że yy, jest cała masa ludzi, którzy chcia, która chciałaby sobie porozmawiać już w kuluarach na spokojnie, yy, przy kolacji yy, z naszymi gośćmi. Yy, no i yy, baliśmy się yy, jakiegoś yy, yy, i traktowaliśmy to właśnie tak kameralnie. Natomiast y, okazuje się, że ludzie bardzo chętnie się spotkają y, y, gdzieś tam raz w roku i to niekoniecznie w konwencji kolacji, ale może i nawet balu. I to niekoniecznie najbardziej y, przyciągający są y, dla nich y, podróżnicy, y, ale tak po prostu jest fajna okazja, y, świętujemy, robimy festiwal, żeby się spotkać. Więc y, no właśnie, to moje takie y, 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 budowanie tego wieczoru pod kątem spotkań z podróżnikami się nie sprawdziło. No i robimy formułę otwartą po to, żeby już bez względu na właśnie zapatrywania, zainteresowania każdy mógł skorzystać.
Zgadzasz się z werdyktem jury?
Co to za pytanie?
<laughs> Czy podobały Ci się prelekcje, które jury doceniło?
Yy, oczywiście tak, w większości nie widziałem.
To po raz drugi.
Prawie nic nie widziałem, dokończę.
Mhm.
Gdzieś z tyłu ciągle na zapleczu i yy, nie to, że była tam masa roboty yy, do wykonania, yy, lub jak to niektórzy mówią, yy, cała ilość dyspozycji do wydania. <laughs> Nie, nie potrafię się na swoim festiwalu skoncentrować na tych pokazach, dlatego też dwa lata temu zrezygnowaliśmy z takiej formuły, że sami oceniamy prelegentów. Raz, że z większością z nich mamy jakieś tam e, fajne zażyłości, relacje. E, Dwa, że każdy z nas mniej lub bardziej widzi w całości i żeby to jednak było takie merytoryczne i gdzieś mocno uzasadnione, postanowiliśmy już w zeszłym roku poprosić osoby z zewnątrz o taką pomoc. No i w tym roku udało się też dwie osoby poprosić o wsparcie.
Czyli to, to się sprawdza, jurorzy zawsze będą z zewnątrz.
No taki jest plan, ale to ja nie będę zapewniał.
Mhm. Dobrze. To kończąc temat festiwalu, rozumiem, że szósty Festiwal Podróżników Sto Droga oczywiście za rok odbędzie się.
E, no właśnie tak.
Dobrze. <laughs>
<laughs> Tylko nie wiadomo gdzie.
Mhm. Znaczy nie wiadomo, czy we Wschowie. To chciałbym Ciebie jeszcze zapytać, korzystając z okazji. Niedawno rozmawiałem z radnym Piotrem Buczkiem na temat systemu przyznawania środków stowarzyszeniom oraz klubom sportowym. Radny zwrócił uwagę na dwie rzeczy. Jedna, że pula pieniędzy powinna zostać zwiększona i właściwie co roku te pieniądze do tej puli powinny być dodawane. A drugi, drugi pomysł to, że musi zmienić się system. Jak Twoim zdaniem powinna polegać współpraca między jednostkami samorządu terytorialnego, w tym przypadku mówimy również i o powiecie, jak i o gminie, które przyznają środki stowarzyszeniom i klubom? Jak ta współpraca powinna wyglądać między jednostkami a stowarzyszeniami i klubami, żeby stowarzyszenia i kluby miały takie poczucie, że są w stanie się rozwijać i pomnażać swoje pomysły?
Bardzo trudne pytanie. <clears throat> Ja natomiast y, mogę się podzielić kilkoma swoimi uwagami. Pierwsza to jest y, y, taka, której konsekwencją będzie y, dalsza moja wypowiedź. Pierwsza to jest, mnie niekoniecznie podoba się y, to, że u nas we Wschowie, rozmawiając o stowarzyszeniach, fundacjach, mówi się i relacjach z gminą, y, czy też powiatem, y, mówi się tylko i wyłącznie lub w, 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 w zdecydowanej większości w kontekście konkursu ogłaszanego raz w roku. Więc ustawodawca dzięki Bogu przewiduje całą masę innych wspólnych działań, które możemy realizować. I o tym chciałbym powiedzieć. Więc y, jestem oczywiście y, zmęczony tym, że stowarzyszenia co roku walczą o pieniądze w konkursie, ale taka jest formuła. Jak ją można zmienić? Może w końcu w którymś z tych samorządów opracujemy wieloletni plan współpracy i będą ogłaszane wieloletnie konkursy. To po pierwsze. Po drugie, też oczywiście to jest taki przykry obowiązek, znaczy przykry, nieprzykry, będziemy składać wnioski w konkursach. Tak to ma działać, tak jest to poukładane i to jest dobre, ale co można zrobić inaczej więcej? Niekoniecznie chciałbym, żeby stowarzyszenia były tylko i wyłącznie roszczeniowe i tak jak to często słyszę, my tylko wyciągamy ręce po pieniądze i gmino dajcie. Jeśli gmina dostrzega potencjał i chce go rozwijać, a mam wrażenie, że wszyscy kandydaci na burmistrza w ostatniej kampanii szli z hasłem społeczeństwo obywatelskie, co mnie się bardzo, bardzo, bardzo podobało, to ja y, bym chciał, żeby to w tą stronę szło. I y, jak to można inaczej robić? Więc y, y, bardzo bym sobie życzył, żeby było y, coraz więcej rozmów i konsultacji między tymi y, dwoma sektorami. Może jeszcze z jakimś y, Mediatorem pośrodku. Niekoniecznie tak a propos pana Buczka, zgadzam się z tym, że to gmina ma zapraszać do stołu. Wydaje mi się, że fajnie, żeby gmina była stroną, a nie organizatorem i rozdającym tylko i wyłącznie karty. O tej roszczeniowości. Więc y, stowarzyszenia y, mogą y, oczywiście działać y, również w inny sposób. Mogą dostawać zlecenia od y, J S T, jednostek samorządu terytorialnego, czyli y, podam taki bardzo mocno koślawy y, przykład. Y, skoro y, koślawy, bo on jest y, y, fajny i obrazowy, ale w naszej y, y, przypadku niedoskonały. Mnie się ciągle wydawało, że właścicielem słupów ogłoszeniowych jest gmina i wymyśliłem sobie, że skoro gmina y, y, płaci za utrzymanie porządku na tych słupach jakiejś firmie, to może jakieś stowarzyszenie chciałoby wykonać tę pracę i y, zarobić pieniądze. A wiadomo, że y, y, w statucie y, jesteśmy zobligowani do przeznaczania wypracowanych zysków na rzecz y, działań związanych ze statutem, y, więc tak czy inaczej wraca to w postaci innych inicjatyw. Więc tu ten przykład jest, tak jak mówię, niedoskonały. U nas spółka jest właścicielem i zarządzającym, więc zostawmy temat na boku. Ale jeżeli gmina ma środki na zadania, które i tak musi realizować, to chciałbym, żeby w końcu doszło do momentu, w którym dostrzegane będą również stowarzyszenia, a nie tylko instytucje podległe gminie lub firmy normalnie działające komercyjnie na rynku, żeby również stowarzyszenia były brane pod uwagę. No.
Wiesz co, to muszę ci przerwać. Na jednej z ostatnich sesji pani Katarzyna Owoc-Kochańska ze Stowarzyszenia Czas Art wypowiedziała takie zdanie w, w dyskusji z naczelnikiem Dariuszem Przybylskim, że stowarzyszenia, między innymi Stowarzyszenie Czas Art, czeka właśnie na takie zlecone zadania.
Tak.
No i moje pytanie jest takie, czy stowarzyszenia, czy, czy ty coś wiesz o tym, że no, trwają rozmowy na przykład z gminą, czy też z powiatem, czy komunikujecie i czy to jest dla gminy lub powiatu zrozumiałe, że jesteście gotowi przejąć część obowiązków?
Tak, ja komunikuję. Wiem, że na przykład już właśnie też tak pobocznie, bo zapomnę, czekam, aż zostaną ogłoszone konsultacje w sprawie remontu sali widowiskowej. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak poprzednio, że w zasadzie ktoś wyremontował klubokawiarnię, nie pytając się, czy ona jest w ogóle potrzebna. Natomiast jeśli dochodzą nasze głosy, o tym się mówi głośno wprost, to nie jest tajemnica, że będzie remontowana sala widowiskowa i ma zacząć funkcjonować normalnie działające kino, czyli będziemy mieli sprzęt cyfrowy, który w końcu umożliwi nam granie nowości, dowolne tytuły, bo teraz ciągle takiej możliwości nie ma, to my jako stowarzyszenie jesteśmy gotowi przyjąć, przejąć prowadzenie takiego kina w sposób zorganizowany. Chcielibyśmy, wiemy, jak to się robi, <laughs> chyba możemy wykazać się doświadczeniem i tego typu rzeczy. W całym trzecim sektorze krąży takie hasło jak dzielenie się pracą. Więc właśnie to jest to wciąganie trzeciego sektora do całego krwiobiegu tego, co się dzieje w mieście. A więc niekoniecznie, że to tam trochę coś w konkursie dostaniecie i się rozwijajcie. Są stowarzyszenia, póki co nie wiem, czy we Wschowie takie działają, które normalnie realizują duże zadania. Nie wiem, prowadzą szkoły, tak, to u nas tak, prowadzą schroniska, schroniska dla zwierząt, nie wiem, zajmują się dużymi działami, generują duże środki z gminy, mają zatrudnionych pracowników, którzy wykonują tą usługę, nie wiem, z, no nie zastanawialiśmy się, ale może któreś stowarzyszenie chciałoby, nie wiem, zieleń miejską poprowadzić. Na to trzeba też tej odwagi, chętnych ludzi do pracy i te...
A któreś stowarzyszenie może chciałoby poprowadzić Centrum Kultury i Rekreacji?
Nie wiem.
Ale są takie możliwości?
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Są stowarzyszenia, które prowadzą domy kultury. I yy, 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 przewagą, yy, myślę, jedną yy, z takich bardziej wyrazistych yy, stowarzyszenia yy, jest yy, chęć działania i yy, yy, bardzo mocno motywowana pasją. I teraz uwaga, niespodzianka. Ona nie wyklucza yy, tego, że ludzie pracują. Tak? Stowarzyszenia mogą zatrudniać pracowników. Ja bym sobie życzył być szefem stowarzyszenia, który zatrudnia pracowników i niekoniecznie wszystko musi niemalże robić sam lub tylko i wyłącznie siłą e, wolontariuszy. Są przykłady, nie wiem, dużych klubów sportowych z Leszna, które znam, gdzie e, prezes ma zatrudnioną, e, zatrudnionego pracownika, który wykonuje wszystkie e, zadania.
Kończąc ten temat, bo powoli nam się kończy czas, yy, chcę jeszcze tylko zapytać, czy w tych rozmowach z jednostkami samorządu terytorialnego, kiedy yy, mówicie, że są takie możliwości i stowarzyszenia są gotowe, to jaki jest odbiór yy, tych waszych postulatów?
Aha, no właśnie. No, dużo inny, chcąc nie chcąc powiem, dużo inny niż jeszcze było to parę lat temu. Natomiast też trzeci sektor zmienił się mocno we Wschowie, więc my, mówię o swoim, powiedzmy, że stowarzyszeniu, ale mam też wrażenie, że jest co najmniej kilka innych stowarzyszeń, które przez te lata nabyło bardzo dużo wiedzy. Wiemy, jak się poruszać, wiemy, co możemy robić i co chcielibyśmy robić. Nasze stowarzyszenie, być może nie wszyscy wschowianie o tym wiedzą, współpracuje już z samorządami w pięciu miastach. Spotkania z podróżnikami będziemy robić w tym roku już cyklicznie co miesiąc w Kościanie, w Wolsztynie, w Sławie od kilku lat i w Lesznie w zeszłej jesieni zaczęliśmy, więc mamy porównanie, jak to działa z naszym urzędem i nie, wy, nie wypada ono jakoś tam fatalnie, bo to pewnie wszyscy życzyli sobie, żeby tak powiedzieć. Natomiast fajnie, jest otwartość, brakuje też często mam wrażenie wiedzy ze strony naszego wschowskiego ratusza, albo może odwagi, ale no, dajemy sobie czas, więc podoba mi się na pewno to, że trwają rozmowy i z radnymi, i w sposób indywidualny radni rozmawiają ze stowarzyszeniami, co miało miejsce, o ile dobrze pamiętam, dwudziestego trzeciego grudnia na godzinę trzynastą. I gdzieś tam z, z, z panią, z panem burmistrzem, z panem naczelnikiem Przybylskim. No tak, nie ukrywam, że to kosztuje bardzo dużo czasu, energii i drapania się po łysej głowie, ale są efekty.
Dziękuję. Cztery dni po piątym festiwalu podróżników Stodroga rozmawialiśmy o festiwalu z Tomkiem Szwarcem, liderem Stowarzyszenia Twórcze Horyzonty. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.